O, witam bardzo serdecznie.
Bo...
Dzisiaj będziemy grać Roblox. U, a, yeah! No, <laughs> takie dziwne intro. Jestem kasjerem. O, przyjaciół będę mieć. Mówiłem. Tutaj jest Adamek. Przywitaj się.
Siema, siema.
No, tam z tyłu idzie. Teraz pójdziemy do Snape'a. Snape'ie, gdzie ty jesteś? No. Gdzie ty jesteś, no? Chodź do... Chodź. Gdzie ty jesteś? Na szybko. O. Chyba tam jedzie już. Bo nie. A, no, ale tam. On tam pracuje. Teraz będziemy... Będziemy... Teraz yy, kasjerem być. Już. Albo kucharzem. Kucharzem będę. A, nie, ona jest kucharzem. Dobra. To ja będę tym. Dobra, robimy. Proszę. Co ty chcesz? Mhm, dobrze, dobrze. No, dobra, proszę. Masz tą pizzę, żyj tą pizzę, no. Za chwilę pokażę mój dom. Taki fajny jest dom. Dobra. Tutaj. Proszę, proszę. Dobra, proszę. trzysta dwadzieścia dwie hajsy. Far, farciarz jeden. Dobra. Tylko za chwilkę pójdę. Co? Jaki ziomuś? Co ty chcesz? O, Snape! Siema, Snape'ie! Przywitaj się. Pomachaj. No to jest ten labirynt. Co ja go przeszedłem. Co ty piszesz? O, dobry wieczór, dobry wieczór. Dobra. Zaraz go... Zaraz. Czekaj, zmienię sobie kolor. Dobra, tylko ustawię sobie to, to, to.
Dobra, jedziemy. Dobra, jedziemy do mojego domu. No co ty, wypadek mógłbyś. Uważaj, jak jedziesz. Ty. No kolejny wypadek, no. No, jedziemy do mojego domu. Pokazać mój dom. Tak wygląda, tak wygląda tutaj drzewko, które ja go posadziłem. No, tutaj jest kuchnia, tutaj jest, y, tutaj jest y, kominek, tutaj jest y, mm, ten, stołówka. Tutaj jest telewizor, tutaj można przeczytać sobie książki. No, ciekawe. A co tutaj się dzieje, co? No X D, tutaj ludzie są. Jezus Maria, oni zrobili imprezę. No. Ja, ale idę, dostałem hajsiwa. No i ja. Tyle czasu, nie. Tutaj można, tutaj można ubrania moje. Sam go stworzyłem. Nie można mi słuchać muzyki, bo mi nie działa ten głośnik. No, tylko potańczymy sobie, no. Tańczu, tańczu, la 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 la. A, łazienkę muszę pokazać. Patrzcie, jaka ładna łazienka i ten uśmiech. No. Ładna łazienka. Coś zjem, jestem głodny. No. A, tutaj jeszcze jest kanapa, ja tutaj śpię sobie, tutaj gram na perkusji, no. No to tyle tego domu mojego. Teraz zobaczymy u Snape'a dom. Chodź. Chodź, chodź, chodź. Chodź. O, jeszcze mam tyle. Teraz sto czterdzieści tych, tego lajków. Dobra, jedziemy. Jezus. Co jest? Prezent? Czy co? Coś słyszę, jakiś dźwięk. Dobra, tutaj taki domek. Tutaj wygląda. Teraz będziemy pracować. No tutaj fajna kanapa, którą ja też dostałem. No chodź pracować. Jakiś jest... Yy, może prezent dostanę. A dzisiaj dodaj też. Albo wczoraj dodaj ten, że pizzy możesz dostać prezent i za friko możesz dostać fajną rzecz. No to chodź, pracujemy. Co ty tak masz szybkie jakieś auto, co? Ja też zostawię tu. No, taki parking fajny. Dobra, idę pracować. Ja będę kasjerem, jakby co.
Dobra. Ja chcę być kasjerem, no. O, a, dobra, już kumam, co jest. Pęk, proszę. A, też chcesz być kasjerem, tak? Napisz, że chcesz być kasjerem, tak? Chyba tak, tak, tak. No. To, to ja tutaj będę pilnować. Co ty piszesz? No co ty tak przykl- co ty tak brzydko się gadasz, no? Ty człowiek, ty zły. Ty amatorzy jeden. Klikaj. No co ty tam myszką? Co, kolejny? Ten prezent? Nie, prezent tylko. Dobra. Dobra. No to ja chciałem go pomówić. Dobra. dziesięć minut będziemy nagrywać i już za chwilę kończymy. Taki króciutki odcinek będzie dzisiaj. Uuu. Dobra, daj. Proszę. Co ty chcesz? A, ty chcesz picie. To dobra, proszę, picie. Co, co? A, fajnie. Fajnie, fajnie. Uuu, ciekawe. <laughs> Co jak, jak, jak Snape gra i tak on się chwali, że dostał co? Złotą pizzę, tę tęczową pizzę i tak się chwali. <laughs> No tak, te dymki. Eliksiry wyglądają. <laughs> Przepraszam. <laughs> Co to? Jakiś kaszel dziwny.
No, no. I też dostałem tysiąc hasiwa. No. A, ty chcesz tą pizzę, dobra. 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 Za chwilę skończymy sobie odcinek. No, skończymy. Dobra, proszę. No i już skończymy. No to żegnam wam, ludzie. No to zobaczenia. Szczęść Boże!